Szanowni Państwo, prezydenckie danie już gotowe. Serwujemy szparagi chrupiące, smażone na klarowanym maśle, dziki kotlet ze schabu młodego przelatka, buraczane pęcza cotto. Mam nadzieję, że pani menadżer będzie smakowało.
Zanosi danie. Kobieta próbuje dań na tarasie. Najpierw tatar. Uśmiecha się zadowolona. Kucharz przynosi drugie danie.
No, widzę, że już kończysz. Smakowała ci przystawka?
Wyśmienita.
Mam dla ciebie jeszcze danie główne. To prezydencki obiad. Tak chciałbym, żeby się nazywało to danie. To schab z dzika z buraczanym pęczakotto, chrupiącym szparagiem i pire z czerwonej kapusty i chrzanu.
Wygląda wyśmienicie. Mam nadzieję, że będzie smakowało tak samo jak wszystkie nasze dania z karty.
Przekonaj się o tym.
Kobieta próbuje drugiego dania.
Hmm? Kuba, a jak tam pobyt w naszym obiekcie?
Powiem ci, że zazdroszczę ci twojej pracy, bo już sobie wyobrażam, jak siadasz w biurze, zaparzasz sobie pyszną, aromatyczną kawę i patrzysz przez okno na te piękne okoliczności przyrody. Fenomenalne miejsce.
Prawda? Ale już niebawem, Kuba, nasz obiekt będzie się rozbudowywał o dodatkową bazę noclegową, jak również będziesz mógł już niebawem przyjechać do nas ze swoimi dziećmi. Będzie kryty basen, jak również całe zaplecze spa.
W takim razie ja zabieram całą swoją rodzinę i odwiedzimy cię już niedługo. A z wami, szanowni państwo, chciałem się już na dzisiaj pożegnać i pysznie zapraszam na kolejny odcinek Piekielnie Dzikiej Kuchni.
A, wezmę sobie kurczakera.
Ja wołowinera.
Y, a ja wegera.
To ty zostałeś wegetarianinem?
No tak. Na razie na okresie próbnym.
Spróbuj burgerowych nowości z Żabki. Bo teraz kurczaker, weger i wołowiner tylko po pięć złotych sztuka przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Na przykład ekokrem nawilżający Lirene Natura z rabatem trzydzieści sześć procent. Hugo Boss Bottled Infinite taniej o sto siedemnaście złotych. Odświeżacz Airwick ponad trzydzieści procent mniej. Mega przebija wszystko.
Co jest? Mam awarię, ale wszystko pod kontrolą. Szybka akcja i lecimy.
Powodzenia, chłopaki.
Szanowni Państwo, rozpoczyna się decydujący set. Jesteśmy gotowi do przyjęcia serwisu. Nasi wchodzą do bloku. Główny rozgrywający przyjmuje atak z drugiej linii i fenomenalnie kontruje. Akcja przenosi się na skrzydło. Punkt i koniec spotkania.
Jest!
Dobra robota, panowie.
Zamów asów serwisowych w pakiecie z prądem i gazem i zyskaj przewagę w awaryjnej sytuacji.
Airwick aromatyczna mgiełka uwalnia zapach z olejkami eterycznymi w postaci pachnącej mgiełki. Poznaj zapach cytrusów i poczuj przypływ orzeźwienia. Odkryj zapach róży i doznaj błogiego ukojenia. Poczuj aromatyczne zapachy z olejkami eterycznymi w domowym zaciszu. Airwick aromatyczna mgiełka. A teraz wypełnij dom zapachami zimy i poczuj świąteczną atmosferę. Odkryj nową, limitowaną edycję Airwick.
Żeby osiągnąć sukces, nie możesz działać na pół gwizdka. I z bólem gardła też nie walczę na pół gwizdka. Dlatego biorę Hascosept, który w ból gardła uderza po całości.
Nowość! Hascosept to lek, który zwalcza objawy, a gdy inni na tym kończą, on działa dalej. Zwalcza też wszystkie przyczyny.
A twój lek nie działa tylko na pół gwizdka?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Dostępny też w sprayu.
Kto powiedział, że jesienią i zimą mam mieć mniejszą odporność i muszę zrezygnować z biegania?
A kto powiedział, że jesienią i zimą musi mi brakować sił do nauki?
A kto powiedział, że moja rodzina, jak dziewięćdziesiąt procent Polaków, ma mieć niższy poziom witaminy D trzy?
Suplement diety Molekin D trzy Forte zawiera wysoką ilość witaminy D trzy i działa. Potwierdzają to badania. dziewięćdziesiąt sześć procent skuteczności po trzech miesiącach stosowania. Zadbaj o odporność i nie przepłacaj.
Najwyższa